Piotr Janczarczyk, M M A News, ze mną Szewcowaty, witam.
Siemanko.
E, powiedz mi, skoro nie możesz powiedzieć, kim jest twój rywal, to może dlaczego nie dotarł twój rywal na walkę? Na konferencję, przepraszam.
Nie mogę powiedzieć, bo to was nakieruję. Także no nie pytaj tak, nie rób podchodów.
A, Okej, nie będę robił. W takim razie jak ty sam się przygotowujesz?
Ja przygotowuję się bardzo ciężko u nas w Legnicy z moim trener, trenerem Eliaszem Jankowskim. Bardzo tytułowany wojownik, bardzo dobrze mnie przygotowuje, także wydaje mi się, że dwudziestego ósmego damy fajne show. Pokażemy, co potrafimy.
Jak działa na ciebie presja medialna ze strony właśnie mediów, ze strony społeczeństwa, które będzie to oglądało?
E, powiem ci tak, no ja do kamery już troszkę jestem przyzwyczajony. E, tam jak siedziałem, no troszkę jednak stresik był. No ale ogólnie co, dobrze. Musimy wyjść, zrobić swoje.
Dowiedziałem się od Kasjusza i dlatego będę drążył ten temat, e, że jego karierę śledzi jego mama, więc zapytam, czy twoi rodzice również wiedzą e, o twoich tutaj dokonaniach, czy oglądają tą konferencję?
E, tak, chyba cała rodzina wie, co robię. Żadna tajemnica, nie? No chyba...
Pytanie tylko, czy pochwalają?
Czy pochwalają? No, martwią się na pewno, nie? Bo to jest jednak sport trochę, troszkę kontaktowy. No ale wspierają całym serduchem, no.
Okej, czyli mówisz, że sam stres był odczuwalny, ale na razie jednak nie jest to jakoś bardzo spotęgowane, prawda?
Mm, wiesz, pierwszy raz w, taki, w takim wydaniu, w takim środowisku. Widzieliście sami, co się działo na tej konferencji. No ja nie popieram takich rzeczy za bardzo. No ale musiałem się zaadoptować jakoś do tego. No co, no będzie dobrze.
A czy odnajdujesz się w ogóle w tym, że właśnie, że trzeba się dopasować, że trzeba trochę nakręcić całą atmosferę wokół walki? Przede wszystkim do walki, której jeszcze nie jest, która jeszcze nie jest ogłoszona, to jest o tyle ciężkie, prawda?
To, że walka jest ogłoszona, nie jest jeszcze powiedziane z kim. To znaczy nie jest powiedziane opinii publicznej, bo my wiemy. E, ale mówisz, że dostosować się, no nie do końca będę chciał się dostosować do tego, co tu się dzieje. Ja tak jak powiedziałem, chcę dać sportową walkę, dać fajne show, bez obrażania się. Dla mnie to jest podstawa, szacunek do przeciwnika. Nie, ja rozumiem, że tu niektórzy sobie wyjaśniają jakieś konflikty, nie mam nic do tego, fajnie, bomba. Fajnie, że w taki sposób, a nie gdzieś, wiesz, na ulicy. Ale jednak nie, no ja preferuję szacunek do drugiego, do przeciwnika.
W takim razie my bardzo dziękujemy i do zobaczenia na kolejnej konferencji.
Dzięki, dzięki.